Gołąbki, schabowy, rosół, flaki, żurek i jeszcze pewnie parę innych dań, które w tym momencie nie przychodzą mi do głowy. To są tradycyjne polskie dania, które my znamy bardzo dobrze, a dzisiaj pytamy o to, jakie polskie tradycyjne dania zaserwowalibyśmy my, Polacy, Amerykanom. Sprawdźmy.
A generalnie kapuchę i kiełbachę. I schabowy. O, schabowy. Pani mówi schabowy. No, niewątpliwie schabowy.
Gołąbki, stuffed cabbage.
Tak? Myśli pani, że to najlepszy wybór?
A mi się wydaje, że lubią, bo z tych ludzi, co znam, którzy to zawsze chwalą i zawsze mówią, że smakuje dobrze.
Ja lubię flaki.
Bardziej chyba tradycyjne to jest kotlet schabowy, nie? <laughs> I z kapustą, to jest tradycyjne nasze danie.
Czyli coś z ziemniakami?
O, jeszcze rosół. Rosół też, no. Tak mi się wydaje, że to jest takie typowo nasze polskie.
W dzień taki jak dzisiaj zaproponowałbym spróbować chłodnik. 90 stopni na zewnątrz, to co innego proponować, prawda?
Well, I don't know the Polish name. It's a rolled beef with vegetables inside.
Żurek zawsze jest świetny na każdą pogodę w zasadzie, ale szczególnie tak między jesienią a wiosną, prawda? Jeżdżąc do Polski w towarzystwie takich typowych Amerykanów, którzy nie mają ani kropli polskiej krwi w sobie, chociaż trudno takich znaleźć w Stanach Zjednoczonych, gdy tylko w Polsce posmakowali żurek, po powrocie tu kontaktowali się ze mną często, mówi: Bogdan, gdzie możemy znaleźć żurek w Chicago?
Całe wszystko jest dobre polskie.
No chyba z tych takich to najważniejsze, pierogi, bigos. No jeszcze może rosół.
I love pierogi, of course I have to say that. <laughs> And the pickles are good too. And the beer, you know.
Chyba kombinację wszystkiego. Muszą spróbować i zobaczyć, co im najbardziej odpowiada. Na pewno pierogi, gołąbki, wszelkiego rodzaju zawijane jakieś mięsne potrawy w sosach. To wszystko, samo podanie nawet jest też charakterystyczne bardzo dla polskiej kuchni.
Dzisiaj chłodnik, natomiast gdyby było trochę cieplej, to nawet gołąbki. Natomiast zimą, no to oczywiście gołąbki w stylu <laughs> zimowym.